From the time I first conceptualized doing this, it's been 7, 8 years maybe.
Pracuję nad tym pomysłem od jakichś 7-8 lat.
We had a rocket launch June of 2014.
Pierwszy start przeprowadziliśmy w 2014 roku.
I'm really upset my launch did not receive the publicity it should have got.
Byłem zawiedziony, bo nikt się tym nie zainteresował.
Wasn't even covered.
Nie było prasy.
The goal is to gain publicity, to keep the wheels rolling again, to get the money.
A chodziło o rozgłos i zdobycie funduszy.
To get to space, everything's money.
Potrzebne były pieniądze.
Mike's going to have to figure out how to raise the money.
Mike musiał wymyślić, jak je zdobyć.
Mike has a lot of strange theories, like the flat earth thing.
Zawsze miał wiele dziwnych teorii, na przykład, że Ziemia jest płaska.
I consider myself a truther, and I question everything.
Jestem niedowiarkiem i wszystko kwestionuję.
So one day I go, Mike, you could say that you want to go to space to see if the earth is flat.
Pewnego razu zaproponowałem. Powiedz, że chcesz polecieć, żeby zobaczyć, czy Ziemia jest płaska.
And he laughed, and he goes, you're right.
Roześmiał się i powiedział, słusznie, tak zrobię.
He goes, I could do that. I could do that. I said, absolutely.
And I contacted Research Flat Earth.
Skontaktowałem się z Research Flat Earth i powiedziałem, żeby mi pomogli, bo są popularni, a ja mam rakietę.
Some guy got back with me, told him what I wanted to do, Research Flat Earth on my side of my rocket, because it's going to get a lot of publicity. I said, I need $7,500.
Wyjaśniłem, że na początek potrzebuję 75 tysięcy dolarów, a są znani, przyciągają uwagę mediów.
That's for starters. It's got all the publicity and media that you could possibly ask for. And we go to space.
Jeśli polecę w kosmos, to wyjaśnię wszystko raz na zawsze.
We're going to prove it once and for all. He has no clue what it takes.
Nie ma pojęcia, na co się porywa.
I've been around situations where people have lost their lives.
Bywało, że ginęli przy mnie ludzie.
The steam rocket and all that stuff is all off-the-shelf stuff.
Parowa rakieta domowej roboty, szalony Mike robi ją po taniości i może zginąć.
Mad Mike did it in a cheap way, but he could die very, very easy.
Rakiety trzeba budować we właściwy sposób, a nie na wariata.
You have to do it the right way and not the reckless way, because the number one thing should be safety.
Najważniejsze jest bezpieczeństwo.
More power to anybody as long as they do it safely and they don't mess it up for everybody else.
Można robić, co się chce, jeśli robi się to bezpiecznie i nie zagraża innym.
The government's not going to allow us to fly unless everything's safe.
Władze nie zezwolą nam na start, jeśli nie będzie bezpiecznie.
And if anybody out there goes out and makes mistakes and somebody gets hurt, for sure they're not going to approve us to fly.
Nie możemy popełnić żadnego błędu. Inaczej nie polecimy.